Tak jak tytuł prezentacji, mojej prezentacji brzmi, opowiem Państwu o wstępnych wynikach dotyczących badania z zeszłego roku na temat przemocy domowej w, w polskich rodzinach mieszkających w Anglii z perspektywy brytyjskich praktyków. I badanie to miało taką formę rozpoznawczą, pilotażową. Było przeprowadzone w, w hrabstwie Lincolnshire, które jest drugie pod względem wielkości, jeśli chodzi o terytorium o, w Wielkiej Brytanii. I w informacjach, które znalazłam, podaje się, że około dziesięć do piętnastu procent populacji Lincolnshire to są migranci, z czego zdecydowana większość to są osoby z Polski. I te osoby z Polski pracują tutaj głównie w rolnictwie, w, w produkcji, w fabrykach, których jest tutaj sporo takich, może to nie jest jakiś ciężki przemysł, ale właśnie jakieś takie przetwór, przetwórstwo, tak, tak, tak to się powinno nazywać. Badanie było realizowane latem. Przeprowadziłam około przeprowadziłam siedemnaście wywiadów, z czego trzynaście wywiadów było w języku angielskim z praktykami angielskimi, natomiast cztery wywiady to były wywiady w języku polskim z osobami pochodzenia polskiego, którzy również zajmują się wspieraniem czy udzielaniem pomocy, czy mają kontakt z osobami z, doświadczającymi przemocy domowej, które Polki głównie, które mieszkają w, w, w Lincolnshire. Mówiąc o praktykach, to tylko dodam, mam tutaj na myśli dość różne osoby. Są to między innymi osoby, które pracują w organizacji pozarządowej zajmującej się pomocą i wspieraniem osoby doświadczające przemocy domowej, ale również przed sporo, trzy aż wywiady były przeprowadzone z osobami, które pracują w jakiś sposób w edukacji, związane są, jedna osoba pracuje w szkole, jest tak zwana safety officer, czyli, czyli, czyli właśnie jej celem jest rozpoznanie jakiegoś zagrożenia czy problemu, z którym boryka się dziecko w szkole, znaczy albo właściwie co jest przyczyną tego, tego, tego problemu. Badanie jest, było współrealizowane z, z badaczami, z trzema badaczami z University of Lincoln. Tworzymy razem od półtora roku zespół badawczy i tamto badanie było dość małym badaniem, tak jak powiedziałam, wstępnym, natomiast teraz kontynuujemy ten problem, mając, dostaliśmy grant unijny i, i będziemy dalej pogłębiać ten temat już w całej Wielkiej Brytanii.
I, i, i badanie będzie trwało przez prawie dwa lata. Szybciutko tak chciałam też Państwu powiedzieć o, taki, o kontekście badania, skąd w ogóle pomysł. Jedna z osób naszej, naszego zespołu, profesor Anita Sandari, jest ekspertką, specjalistką zajmującą się problemem przemocy domowej w różnych grupach mniejszościowych w Wielkiej Brytanii. Badała, badała głównie hinduski, i, i, ale także przedstawicielki innych azjatyckich krajów. I ona zwróciła uwagę na to, że biorąc pod uwagę liczbę Polaków, którzy mieszkają w Wielkiej Brytanii, w którymś momencie była to największa mniejszość, teraz chyba się trochę to zmieniło, to jednak z jej informacji wynikało, że stosunkowo niewielki procent osób zgłasza się czy trafia do systemu pomocy i wsparcia ofiarom przemocy, przemocy domowej. Więc to był jakby taki impulsem do tego, żeby zobaczyć, o co chodzi, bo jednak jakby zgadzaliśmy się, że na pewno nie wynika to z tego, że problem przemocy domowej jest niższy wśród Polaków mieszkających w Anglii niż w Polsce, a szacuje się, że około trzydzieści do trzydziestu pięciu procent osób doświadcza, doświadczało czy doświadcza w swoim życiu przemocy domowej, więc prawdopodobnie ten odsetek jest wyższy, bo może być to też powodowane sytuacją, statusem, no, po prostu sytuacją, doświadczeniem migracji, więc też taką naszą hipotezą, którą przyjęliśmy, jest to, że ujawnianie problemu przemocy i, i poszukiwanie wsparcia i pomocy będą silnie ukształtowywane przez właśnie doświadczenie bycia imigrantką z Polski. I już przejdę do, do takich wstępnych, do, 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 do tego, co nam pokazały te siedemnaście wywiadów z, z praktykami. Ja, my się skupiliśmy głównie na rozpoznaniu barier trudności w udzielaniu wsparcia i pomocy Polkom, które trafiają do tego systemu w perspektywie właśnie tych praktyków. I w centrum umieściłam tutaj celowo język, czyli brak znajomości języka angielskiego, który po prostu podczas analizy wspomaganej komputerowo, programem komputerowym, on, to się pojawiło, przewyższyło wszelkie inne bariery, które, które zidentyfikowaliśmy. Nie oznacza to jednak, że, że język, że znajomość tego języka angielskiego spowodowałaby natychmiast, na pewno nie chcemy tak twierdzić, spowodowałaby natychmiast, że te, tej poszukiwania, aktywne, aktywne poszukiwanie pomocy by wyglądało zupełnie inaczej. Natomiast Twierdzimy na pewno, że wszystkie pozostałe bariery, albo wiele z tych pozostałych barier, które tutaj na slajdzie też Państwo widzicie, jest wzmacniane poprzez brak, brak właśnie znajomości jęjęzyka angielskiego. Więc to jest też taki problem, który szczerze mówiąc trochę mnie zaskoczył. Nie byłam na to, nie myślałam o tym w ten sposób, przyjeżdżając w zeszłym roku na badanie. Natomiast z, właśnie rozmawiając z, z praktykami, okazało się, że zdecydowana większość osób, które, które, um, które były, którym udzielano tej pomocy, zna bardzo słabo język angielski, mimo że mieszka tu, mieszka w, w Anglii od lat, od dwunastu, od piętnastu lat. I, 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 no i jest to na wielu poziomach podstawowa bariera w, w pomaganiu. Zacznę omawiać te bariery od, zaczynając od, od tej, która się znajduje w dolnym lewym rogu slajdu, czyli brak zaufania do brytyjskich instytucji. I będę się przesuwać w stronę zgodną ze wskazówkami zegara. Co, co się za tym kryje? To znaczy na, na, na ten brak zaufania zwracały uwagi, zwracali uwagi, bo też większość, większość osób, która wzięła udział, udział w badaniu, to były kobiety, ale był, był też jeden mężczyzna, to był przedstawiciel prac, to był pracownik społeczny, socjalny. Dwie rzeczy, a właściwie nawet trzy. Po pierwsze, ten brak zaufania powoduje, że dość dużo czasu trzeba poświęcić, żeby zbudować takie zaufanie pomiędzy osobą udzielającą pomocy i pomiędzy osobą doświadczającej, Polką doświadczającej, doświadczającej przemocy, żeby, żeby faktycznie zacząć, żeby, no żeby coś z tego, z tej współpracy wyszło, żeby faktycznie udało się pomóc. Natomiast powodem tego, na który zwracały uwagę osoby, powodem tego braku zaufania jest często inne wyobrażenie działania i, i, i działania instytucji, które osoby z Polski przywiozły z Polski i przekładają bezpośrednio na, na Anglię. Myślę tutaj przede wszystkim o policji. Z badań wynika, że z, z tych wstępnego rozpoznania, że Pol, Polki bardzo nieufnie odnoszą się do policji, bardzo próbują unikać zgłaszania problemu w ogóle na policji, natomiast mówią, mówiły też często wprost, że, że, że po pierwsze nie ma po co, bo, bo i tak one wiedzą, że, że policja się nie interesuje takimi rzeczami, że, że to nic nie da, a po drugie też Boją się prawdopodobnie, że takiego, powiem, powiem kolokwialnie, grzebania, że być może to spowoduje jakieś problemy w związku z, z ich statusem, czy były takie, takie też przykłady podawane tego, że na przykład partner zajmuje się handlem narkotykami albo po prostu bierze narkotyki, więc w związku te, te, te powiedzmy interwencja policji spowoduje, spowoduje różne konsekwencje, których one nie chcą. Na pewno bardzo ciekawym jest, ciekawy jest ten aspekt właśnie strachu przed policją, takiego przywiezionego czy przeszczepionego z Polski, bo, bo jeśli chodzi o problem przemocy domowej, to policja angielska traktuje go niezwykle poważnie, musi go traktować niezwykle poważnie. To się, to się zmieniło jakieś dwanaście lat temu. Wcześniej tak nie było, natomiast teraz jeśli, jeśli zgłaszana, zgłaszana jest e, przypadek e, przemocy domowej, policjant, policjantka ma obowiązek natychmiast e, zrobić taką, takie rozpoznanie zagrożenia, zadając dwadzieścia siedem pytań, taką ankietę i skierować osobę w, w dalej do odpowiednich miejsc, instytucji, gdzie osoba dostanie, dostanie wsparcie. Także policja naprawdę jest bardzo uwrażliwiona na, na temat przemocy, na, na problem przemocy domowej. To, ten brak zaufania do instytucji brytyjskich jest dużo szerszy, nie tylko chodzi o policję, również o pomoc społeczną. To z kolei się wiąże na przykład z takim przekonaniem panującym wśród Polaków, że jeśli pomoc społeczna dowie się, że mamy problem w domu, odbiorą mi dzieci. Więc ten lęk też bardzo silnie rzutuje na to, żeby nie zgłaszać problemu przemocy domowej. Znowu w, w, w rozmowach z, z praktykami dowiedziałam się, że, że absolutnie ten lęk najczęściej jest nieuzasadniony, bo z tego, co też dowiedziałam się, jak działa system wspierania i zajmowania się dziećmi, to naprawdę to, żeby dziecko zostało odesłane do innej, do innej rodziny, to już jest ostateczne, ostateczny krok i naprawdę jest po drodze mnóstwo rzeczy, mnóstwo prób podejmowanych, żeby, żeby do tego nie doszło. No ale, to, ale panuje takie przekonanie i to też jest ciekawe, skąd ono wynika. Mam nadzieję, że będziemy, że będę teraz w, w, tej, w tym większym badaniu uda nam się jakby dotrzeć do tego, czy, czy co jest źródłem takich, takiego przekonania. Kolejnym, kolejną barierą taką, którą sobie nazywa, nazwaliśmy emocjonalną, to jest przede wszystkim wstyd i strach. O strachu trochę już powiedziałam, mówiąc właśnie o tej policji i o, o, o o pomocy społecznej. Natomiast wstyd to jest głównie związany, to jest emocja, która jest głównie związana właśnie z byciem ofiarą, czy, czy właśnie z takim przekonaniem, że, że to jest moja wina, że ja zawiniłam i jest to mój problem, który się, którego, o którym nie powinno się mówić do, do innych osób. To po pierwsze. To też jest związane z tego, co znam badania na, czy raporty dotyczące przemocy domowej w, w Polsce, to, to jest bardzo częsty, bardzo, bardzo częsty element, to, to poczucie wstydu u, u osób doznających przemocy domowej, ale też wstyd przed takim obrazem migrantki, imigrantki z Polski, która, która ma problem. To też było podkreślane, ciekawy taki wątek, że po, że, że Polacy, Polki bardzo się starają utrzymywać taki, taki obraz do, do, dobrego, dobrej imigrantki, czyli e, mamy dobrą rodzinę, moje dzieci świetnie sobie radzą w szkole, pracuję uczciwie, zarabiam i jakby też obciążone, osoby obciążone, nakładając na siebie taki, taki, takie, takie wyzwanie, potem jest im trudniej przed mówieniem czy przed, przed, przed przyznawaniem, że, że być może jest jakiś, jakaś tajemnica czy problem, z którym sobie nie radzą. Rzeczywistym, kolejnym problemem bardzo ważnym jest taka rzeczywista izolacja ofiary i brak sieci wsparcia, która wynika z tego, no po prostu z, z faktu bycia migrantką i, i z tego, że wiele osób przyjeżdżając do Anglii nie zna tutaj nikogo poza na przykład swoim partnerem. Często tak jest właśnie w tych, przynajmniej w tych historiach przekazywanych przez, przez naszych rozmówców, że najpierw przyjeżdża mężczyzna, przygotowuje grunt, ma już pracę, jakieś, jakieś mieszkanie czy pokój na początek, do niego przyjeżdża kobieta z dziećmi, ale najczęściej właśnie nikogo, nikogo nie zna. Oczywiście z czasem to się, to się może trochę zmieniać, niemniej jednak ten brak języka powoduje, że też bardzo często no, Polacy nie mogą poszukiwać tej sieci wsparcia, czy budować takiej sieci wsparcia poza, poza, poza innymi Polakami, z którymi, z którymi też często relacja jest trudna, dlatego że wstyd, o którym mówiłam, powoduje, że one nie chcą, nie chcą przyznawać się w swojej, w gronie tych najbliższych osób z Polski, że mają, że mają problem. Więc Więc, a, więc często właśnie jest to taka, taka pułapka.
Kolejnym problemem, znowu na który rzutuje brak, na który wpływa brak znajomości języka, jest niska świadomość przemocy domowej. Najczęściej myśląc o przemocy domowej, kobiety mają na myśli przemoc fizyczną i to taką no już bardzo, bardzo, bardzo intensywną, mocną. Natomiast inne rodzaje przemocy, które są zdecydowanie częstsze, jak się okazuje poprzez wypełnianie właśnie, czy tam próbę prób w czasie, w momencie diagnozowania, jak duży jest problem, te inne problemy nie są, inne formy przemocy nie są, nie są widziane jako przemoc, czyli najczęściej forma przemoc ekonomiczna, bardzo często wspominana właśnie z tego powodu, że kobieta na przykład ma małe dzieci, nie pracuje i mężczyzna jest jedyną osobą, która, która zarabia. Przemoc polegająca na, przemoc psychiczna, czy taka przemoc polegająca na intensywnej kontroli i izolacji kobiety od znajomych z, z kraju, ale też od izolacji z, od Polaków w, w Anglii. Więc one dopiero...
Przepraszam, że przerwę, ale jeszcze około dwie minutki.
Dwie minutki.
Będziemy, tak, bo to musimy poprosić o dyscyplinę.
Dobrze, dziękuję. Więc dziękuję bardzo. Więc ym, ten brak znajomości języka nie ułatwia im po pierwsze rozpoznania, zwiększenia tej świadomości, a po drugie też nie ułatwia im możliwości zobaczenia czy odtabuizowania problemu, dlatego że informacji o przemocy domowej w przestrzeni publicznej jest mnóstwo. Państwo, aha. Na przykład łącz, łącznie z tym, że na przykład w, w, tu, w toaletach publicznych są wlepki, które mówią po angielsku: nie zostawaj z tym sama, czy nie zostawaj z tym sam, nie milcz, nie cierp w milczeniu, tutaj jest numer telefonu, sięgaj po pomoc i tak dalej. W lokalnej gazecie, którą trzymam teraz w ręku, ale nie możecie Państwo nic zobaczyć, w lokalnej gazecie jest informacja o tym, gdzie jest, gdzie sięgać po pomoc i jakaś tam historia kobiety, która wykorzysta, ale po angielsku, więc brak tego, brak znajomości języka nie, nie, nie powoduje, że, że osoby z Polski nie są wystawione, czy nie, do nich nie, dociera, nie docierają te, te komunikaty. I ostatnia rzecz to są wzorce zatrudnienia Polek, to jest dosyć ciekawe, czyli to, że właśnie przynajmniej w Lincolnshire osoby pracują razem w tych samych fabrykach czy w tym samych przedsiębiorstwach. Kobiety pracują na tak, na, na, w systemie zmianowym, co powoduje, że nie mają na przykład czasu korzystać z różnych kursów, na które są kierowane, żeby zwiększać tą świadomość przemocy domowej, dlatego że pracują w nocy, a rano na przykład muszą się zajmować dziećmi albo odwrotnie, po prostu nie mają czasu.
I na koniec już Państwu tak zostawię takie innego rodzaju bariery formalno-organizacyjne. Jak będzie potrzeba, to może ja po prostu w dyskusji trochę więcej o tym opowiem. A na teraz, żeby, żeby już nie przedłużać, zakończę. Dziękuję.
Bardzo.
Dziękuję bardzo. Będę, postaram się po prostu od, po kolei odpowiedzieć na pytania, po, zaczynając od pytania pani Małgorzaty Kulakowskiej. Ja bym nie powiedziała, to znaczy pojawiły się tam przykłady, nawet jeden przykład odebrania dziecka i, i pol, polskiej kobiecie, czy ograniczania praw, to nie pamiętam takich przykładów. Natomiast nie powiedziałabym, że w konsekwencji szukania pomocy, tylko w, w konsekwencji dostania się w, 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 w ten, dostania się w ten system pomocowy, dlatego że kobiety polskie doświadczające, teraz znowu na podstawie rozmów dotychczasowych, kobiety polskie doświadczające przemocy domowej bardzo rzadko poszukują pomocy. One się tam dostają w ten system poprzez swoje dzieci. W Anglii jest bardzo silnie zorientowana taka polityka wokół dziecka i na ochronę praw dziecka i na ochronę dziecka, więc jeśli szkoła wyłapuje, że coś się dzieje niepokojącego, dziecko jest zamknięte, wycofane, na, agresywne, cokolwiek i zaczyna właśnie na przykład taki safety officer, z którą rozmawiałam, zaczyna się interesować, co się dzieje i co może być przyczyną, tak najczęściej dochodzi do tego, że, że, od, że, że właśnie ujawniony, ujawniony zostaje problem przemocy domowej. Mało która kobieta sama wychodzi z inicjatywą ja potrzebuję pomocy. Zdarza się owszem, że, że miałam takie też przykłady, że na przykład koleżanka przyprowadza, bo wcześniej już była, też dostała się w ten system i już wtedy na przykład kolejnej powiedziała, słuchaj, jest taka organizacja, oni pomagają i tam można się zgłosić. To, to trochę, trochę częściej, natomiast naprawdę jeden przykład był podany kobiety, która sama się zgłosiła o pomoc, ale właśnie nie miała, nie miała już dzieci na wychowaniu, miała dorosłe dzieci, ona była też w bardzo dojrzałym wieku i, i, i też ktoś jej polecił. Więc to tak troszeczkę może nie do końca wprost odpowiedziałam na to pytanie, za mało mam też informacji pewnie, bo tak jak mówię, rozma- rozmawiałam, to było siedemnaście wywiadów z praktykami. Może się tak zdarzyć, jeżeli faktycznie, właśnie to były takie przykłady podawane, jeżeli, jeżeli kobieta, na przykład jeżeli instytucja pomocowa, pomoc społeczna ma przekonanie, że dziecko jest zagrożone, czy przemocą psychiczną, czy fizyczną, czy nawet seksualną, to już w ogóle, to na pewno będzie wywierać naciski, żeby jak najszybciej to dziecko ochronić. I to może być albo skierowanie matki z dzieckiem do ośrodka, do, do, takiej, do takiego domu pomocy, żeby odizolować od sprawcy. To może być albo, na, i właśnie tego się też podobno kobiety polskie boją, bo, bo pomoc społeczna mówi, Jeżeli nie chcesz, jeżeli musisz się rozstać z tym facetem, który, który jest sprawcą przemocy domowej, żeby chronić siebie i dziecko. I ona często no, po, po prostu tego nie robi. Wtedy, wtedy faktycznie zaczynają być podjęte jakieś kroki. Jeżeli, jeżeli kobieta się nie decyduje zostawić mężczyzny w takiej sytuacji, to zostają podjęte jakieś działania, żeby, żeby, żeby ograniczyć, może nie, ja nie mam, nie wiem, czy ograniczyć prawa, ale żeby to dziecko odizolować od miejsca, gdzie ta przemoc następuje. Nawet jeśli kobieta po prostu nie, nie decyduje się na to, wtedy dziecko zostaje zabrane. To był taki przypadek właśnie, gdzie dziecko zostało odebrane i, i, i do innej rodziny zostało skierowane. Jeśli chodzi o ten lęk przed instytucjami, czy on jest powiązany z klasą, ze statusem? Ja, ja myślę, że jest przede wszystkim powiązany z językiem, ze znajomością języka angielskiego, bo jeśli ktoś zna język angielski, to, to, to chodzi do lekarza albo po prostu załatwia samodzielnie wiele rzeczy. Natomiast faktycznie podejrzewam, że być może znajomość języka angielskiego jakoś się wiąże z klasą, statusem społecznym. Jednocześnie chcę powiedzieć, że wiele tych przykładów, o których słyszałam w wywiadach, to były przykłady dotyczące kobiet pracujących w fabrykach, które mają wyższe wykształcenie w Polsce. Także to też ja nie chcę powiedzieć, że to są osoby, które jakby pracują poniżej na przykład swojej kwalifikacji. No i właśnie ten lęk przed instytucjami to jest też taka, wielokrotnie pojawiała się te, pojawiały się te historie, że w ogóle lekarze w Anglii są beznadziejni, więc Polki leczą się, zwłaszcza jak są w ciąży, to się jeżdżą, leci, le, jeżdżą leczyć na wizyty to ginekologiczne, latają do Polski i w ogóle są pod opieką ginekologa w Polsce, albo w ogóle leczą się w Polsce, albo leczą swoje też dzieci w Polsce, na jakieś tam słyszałam operacje wycinania migdałków do Polski jeżdżą, więc do tego to nie, to, to, ten brak zaufania jest taki bardzo rozległy, wydaje mi się. Um, czy, um, czy zauważyłam zdystansowanie się? Ja nie bardzo rozumiem tego pytania, bo ja, to znaczy ja nie rozmawiałam z, Polak, z Polakami, więc też chyba trudno mi będzie odpowiedzieć na pytanie o to, czy zauważyłam zdystansowanie się do pojęcia. Rozumiem, że chodzi o Polki, Polaków, tak?
Tak, to ja tylko powiem, bo pani wspominała, że była ta narracja dobrej Polki, że to się tak u pani pojawiło.
Tak, chciałam prosić.
Takie przynajmniej usłyszałam, że pani wspomniała, że Polki chciały chronić taki obraz siebie jako dobrej imigrantki. I teraz um, dla mnie też to słowo migrant, ono też jakby wychodzi w badaniach wśród społeczności migranckich.
Tak.
Też czasami migranci się dystansują, czasami wolą przez pojęcie ekspat, tak? I jakby chciałam, się zastanawiałam, czy to w tym pani kontekście się też pojawiło.
No jeszcze nie, może, może w tych późniejszych badaniach z, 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 z Polkami, natomiast Natomiast nie w tych wywiadach z praktykami. I to, i to znaczy jako, jako też ciekaw, ciekawą rzecz powiem, że to, to było coś, na co zwróciły uwagę, uwagę tylko osoby, znaczy te, te osoby, ci praktycy, którzy nie byli Polakami, że właśnie w sytuacjach domowych, takich wizyt domowych, często dom wysprzątany, dziecko pięknie ubrane i taki widać właśnie na, no, ze, ze, ze strony tych polskich rodzin, że taki, tak, tak, taki wysiłek, żeby, żeby pokazać, że my jesteśmy dobrymi tutaj <laughs> imigrantami. To była ich narracja, ja, ja, ja ich, ich przedstawiam. Natomiast nie wiem, jak to będzie, będzie dalej. Też jestem tego ciekawa. Czy dzieci, tu, dzieci jak najbardziej były takie przykłady, są używane do roli tłumaczy i też słyszałam, organizacje mówią, że starają się tego nie robić, natomiast jeżeli słyszałam, że starają się, to znaczy, że pewnie były jakieś przypadki, na przykład, że może po pierwszy ten kontakt był z użyciem, znaczy był tłumaczony przez dzieci, natomiast on, oni mówili, że, że jak już, że jeśli chodzi o takie bardziej wrażliwe informacje, no to, no to mają świadomość, że, że, że dziecko przy tym nie powinno być. Ale podobno w szkołach, tak słyszałam znowu, w szkołach na wywiadówkach to jest absolutnie bardzo częste, że, że dziecko tłumaczy między nauczycielem a rodzicem, że, że to jest częsta praktyka. Mikołaja pytanie to, znaczy ja mogę też powiedzieć, znam tutaj, miałam wywiad, przeprowadziłam wywiad z, z prezeską jednej organizacji Lincolnshire, Polacy w Lincoln, Lincolnshire Polish Society, chyba już nie pamiętam, czy po angielsku, czy po polsku się nazywa ta organizacja, i ona mi nie mówiła o żadnych takich inicjatywach, które miałyby wspierać, czy pomagać, czy, czy, czy edukować, informować, poszerzać świadomość problemu przemocy domowej. Nie. Natomiast mówiła, że bardzo fajnie wychodziły spotkania takie mm, dla kobiet, takie przy kawie, pogaduchy, które były do polskich kobiet skierowane. I niestety ona się już tym nie zajmuje, dostała, ma inną pracę, która ją bardzo angażuje, nie mogę, nie może tego robić, ale mówiła, że jeśli były, to było to miejsce, gdzie one mogły jakoś takie, się, jak się poczuły bezpiecznie opowiedzieć o swoich problemach i uzyskać chociażby takie nieformalne wsparcie, jeśli chodzi o, o przemoc domową, że to się, to się tam zdarzało, albo na przykład właśnie ktoś mógł, ją, mógł danej, danej kobiecie wtedy przekazać informacje. My z kolei, bo nasz ten, ten, ten projekt europejski ma taką mocny, mocny, znaczy też ma być taki praktyczny, więc my z kolei myślimy o tym, jak, jak właśnie angażować jakieś organizacje zrzeszające Polaków, czy, czy takie nawet mniej formalne, nawet jak są na Facebooku, żeby, żeby, żeby żeby nagłaśniać możliwości szukania pomocy czy, czy zgłaszania się o pomoc, żeby ułatwiać Polakom i Polkom sięganie po, ten, po, tej, po tą pomoc. Jestem ciekawa, bo pani Dominika Szczuchowska też mówił, pisza, pisała o, o dziewuchy Irlandii, że coś robiły. Nic na ten temat nie wiem, chętnie bym sama posłuchała coś więcej. Więc może, nie wiem, czy będzie na to czas, ale, ale chętnie, chętnie sama bym się dowiedziała.